Bezbłędni Bednarek i Kiwior. Dominujący występ Polaków, a polski bramkarz był bezradny. Bednarek i Kiwior znów na najwyższym poziomie. Porto rozbiło Rio Ave, a polski bramkarz był bezradny. Polski pojedynek i absolutna dominacja. Polski pojedynek na portugalskich boiskach. Z jednej strony polski mur obronny, coraz solidniejszy z meczu na mecz, Jan Bednarek i Jakub Kiwior. Z drugiej, polski bramkarz, Cezary Miszta. A wynik? Demolka 3-0 w wykonaniu FC Porto i niemal perfekcyjny występ naszego duetu stoperów. Portugalska prasa jest nimi zachwycona. Porto prowadzi w tabeli z kompletem zwycięstw. Marzenie o polskim murze w jednym z czołowych europejskich klubów staje się na naszych oczach spektakularną rzeczywistością. Kontekst: maszyna nie do zatrzymania. Na wstępie trzeba przyznać, że FC Porto pod wodzą nowego trenera, Francesco Farioliego, jest w niszczycielskiej formie. Przed tym meczem wygrali 5 poprzednich kolejek, zdobywając komplet punktów. I w starciu z Rio Ave ta maszyna działała dalej w sposób perfekcyjny. Zespół z Estadio do Dragao szybko zabrał się do pracy. Już w czwartym minucie wynik otworzył Pablo Rosario, wykorzystując centrę Gabriego Veigi. Rio Ave nie radziło sobie z grą obronną przy stałych fragmentach gry. W 14 minucie Porto zdobyło kolejną bramkę po rzucie rożnym. Tym razem dośrodkowanie Veigi wykorzystał Samu Aghehowa. Do przerwy Smoki prowadziły różnicą dwóch trafień. Przez całą pierwszą połowę gospodarze z Rio Ave nie oddali ani jednego celnego strzału. Oznacza to, że nasi polscy obrońcy mogli skupić się głównie na rozgrywaniu piłki. Polski mur, szczegółowa analiza występu. To był wieczór,